Jedziemy sobie kulturalnie i ktoś wczoraj zapomniał zatankować auta.
Nieprawda, bo jak jechałam, to jeszcze było paliwo i było dwadzieścia kilometrów. Wina, że ty zapomniałeś.
Wyjechaliśmy z domu, zapomnieliśmy o stacji, nagle wyskakuje check engine i samochód nam stanął. Jak on telepie? Paliwo.
Ja nie idę po paliwo.
Ja też nie.
Ja też nie.
<laughs> Bartek, idziesz po paliwo.
Nie ma opcji.
Także witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dość nietypowo, mieliśmy go zacząć nieco później. Dzisiaj spędzę dwadzieścia cztery godziny w kuli, tylko najpierw pójdę po paliwo, bo jechaliśmy zacząć ten odcinek, no ale nie poszło to po naszej myśli. Także subskrybuj kanał, jeżeli tego jeszcze nie robisz. Jedna taka subskrypcja to jeden litr paliwa więcej dla nas. I dzisiaj, tak jak już wspominałem, spędzimy dwadzieścia cztery godziny w kuli, tylko musimy najpierw dojechać na miejsce, żeby ją napompować i robić różne ciekawe rzeczy. Świetna przygoda. Jak się bawicie?
Super.
Świetnie. O, policja przyjechała.
Serio?
No, dostaliśmy mandat.
Przyjechała policja? Pokaż.
<laughs> Żartujemy. <laughs>
<laughs> No uwaga, chwila prawdy. Jest.
O, ale zaciągnął się.
Pocio- pomyślał, no. Ej, ale check engine dalej się pali.
Może silnik musi wciągnąć jeszcze trochę tej, tego paliwa.
Wciągnąć paliwo.
Wciągnąć.
Okej, więc tak jak już wiecie, spędzę dwadzieścia cztery godziny w kuli. Tylko jest kilka problemów w realizacji tego odcinka. A dokładniej to dwa. Po pierwsze, tą piłkę trzeba regularnie pompować, bo mimo wszystko ucieka z niej powietrze, a żeby ją napompować, trzeba mieć kontakt. Na mieście ciężko mieć kontakt. Problem numer dwa jest taki, że jest duża i ciężko z nią przejechać. Myśleliśmy, żeby wynająć busa, ale byłoby to niebezpieczne. Dlatego coś trzeba będzie wymyślić. Jesteśmy nad morzem, bo chcę wejść w tej piłce na morze i jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Także bierzemy naszą piłę i lecimy napompować. No jeszcze mam tragarza przy okazji. No i od teraz, najbliższe dwadzieścia cztery godziny z tego nie wychodzę. Subskrybujcie kanał koniecznie, jeżeli chcecie więcej takiego kontentu wspaniałego, a my idziemy wrąbać się tym do morza. <laughs> Jak coś, to wiesz, to formaty żółw. <laughs> Ej, w sumie możecie mnie poturlać. Normalnie, po co ja mam iść? Żyć nie umierać, widzowie.
Ale to jedzie.
Ogólnie w Polsce mamy dwa rodzaje morza, morze otwarte i morze zamknięte. Znaczy, Bałtyk jest morzem zamkniętym, ale mamy swoją zatokę. I tam, gdzie jest zatoka, tam jest lód. I właśnie tam idziemy, bo chcę się wrąbać na lód. Dobra, myślałem, że ten lód jest bardziej jakby sztywny, a w sensie wiecie, o co chodzi, że zamarznięty, a to to za bardzo zamarznięte nie jest. Jednak nie wejdę. Nie pchaj mnie, mam twój telefon, Ola. Nie pchaj mnie.
To daj telefon.
Nie. Dziewczyny, halo! Super, coś wam nie wyszło.
On, on sam tam wpadnie.
Ja sam wpadnę zaraz. Teraz najgorzej jest w takich sytuacjach wyjść bez pomocy czyjejś. Jestem. Uff, dobra.
Brawo! Piąteczka.
Swoją drogą ja w tym czymś dzisiaj muszę zrobić streama, także wpadajcie, Twitch T V slash Jawor. Idziemy do auta i właśnie y, tu jest problem, bo idziemy do auta, trzeba jechać stąd do galerii, a jeszcze nie wiem, jak w tym przejadę.
Teraz tak, no nie wejdę, nie? <laughs> Jakby nie patrzeć. A nikt nie powiedział, że muszę spędzać czas w napompowanej piłce. Po prostu muszę spędzić w niej czas. To trzeba spuścić powietrze, jest mi potrzebne, Bartek. E, wspaniałe przeżycia, widzowie. Praca bycie youtuberem jest świetna. Jeszcze, jeszcze, jeszcze chyba trochę, wiesz? No ja siedzę, nie? Tylko kula całkowicie nie wyszła. Spróbuj zamknąć. Teoretycznie nie zapnę pasów, ale tylko chciałem powiedzieć, że to jest w sumie bezpieczniejsze nawet niż pasy, bo w jakby się coś wydarzyło, to ja mam poduszkę powietrzną na miejscu. Jedziemy wolno, bo Ola jedzie, także jest git. Moja mama stoi, patrzy. Tak, jesteśmy w kolejnym punkcie. Musimy to dopompować, jak widać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Okej, więc napompowaliśmy piłkę. Idziemy teraz do galerii, dziewczyny zostawiliśmy, a idziemy dla nich po kwiatki i lody, bo miałem ochotę na lody. Kupimy kwiatki Oli, ty jak będziesz chciał kupić Wiktorii przy okazji. No i mamy pretekst, żeby wyjść do galerii. Zakaz na hulajnodze, zakaz na rolkach, zakaz na rowerze, nie ma zakazu człowieka w kuli. <laughs> Albo i nie wchodzimy. Dobra, wchodzimy. Słucham?
Tak, tak, to przez wirusa, on się chowa.
Też się czujesz niekomfortowo?
Tak, bardzo.
<laughs> Ja tak samo. Dobra, musisz kwiaty zamówić.
Dobra.
Weź jakieś ładne.
Dziękujemy.
Dziękujemy pięknie. Kwiaty mamy, idziemy po lody. Nie ma ciasteczkowych. Nie, są cookies. Resztka jest, ale są.
Proszę.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kwiatki dla pani.
O, dziękujemy. My też coś dla was mamy.
Proszę bardzo.
Poczekaj, odsuń się.
I lodzik dla pani.
Czemu jest jedzonko?
<laughs> Ułamał mi się.
My też mamy dla coś dla was.
Dziękuję bardzo. Co macie?
Mamy dla was kwiatki też.
Czemu wy nam kupiliście kwiatki?
Nie no, sobie kupiłeś. Znaczy ja sobie, znaczy sobie kupiłyśmy.
Jak sobie?
No bo nie kupujecie nam kwiatków, więc kupiliśmy sobie
No kupiłyśmy sobie, bo nie kupujecie nam kwiatów, więc sobie kupiłyśmy.
Nie kupujemy im kwiatów, czaisz?
kwiatki.
Gdzie jest śmietnik?
<laughs> Nie no, no dziękujemy, to pomieszamy, no.
<laughs>
Piękne, piękne.
Są, no jesteście uroczy.
A wy jesteście żmije za to na przykład.
No, dokładnie.
Dlaczego? Bo sobie kupiłyśmy same kwiaty?
Tak.
Bo nam nie kupujecie kwiatów.
A kupujesz mi, nie wiem, yy...
Gry codziennie nowe?
no właśnie, grę komputerową. Kiedy mi kupiłeś ostatnio?
No właśnie.
Dobra, weź w tej kuli, jedź sobie sam.
Kiedy doładowałeś mi yy, fałdolce yy, z kodem jaworskim przez trzy S?
O, Fortnite?
No, no, kiedy?
Wczoraj.
<laughs>
Zmęczyłem się dość mocno. Jedziemy do domku, zobaczyć reakcję psów na tą kulę, bo psy jeszcze w sumie tej kuli nie widziały. W sensie nie widziały mnie w tej kuli. Gdzieś tam widziały, jak była rozpompowana, ale nie napompowaną. Także jestem ciekaw ich reakcji.
Dawaj, patrz.
Dobra.
Ja bym poszła do tyłu.
Tak, dopompujemy tam piłkę i ty mnie wpuścisz balkonem, bo ja i tak, inaczej i tak nie wejdę.
Tak, ładnie.
I zobaczymy reakcję piesków. Pompujemy! Mam nadzieję, że się wcisnę. Zawsze mnie zastanawia, co sąsiedzi muszą sobie myśleć, jak mnie widzą, nie wiem, na przykład w kuli. O nie, Skipper tu przyszedł! Cześć, Skipper! No, no normalnie zareagował, dziwo. Obydwoje normalnie w miarę zareagowali. Wywalone mają, wyszli se.
Dobra, ale chodź do domu, zobaczymy, jak się zachow- będę zachować w domu.
No właśnie. Cześć, Rikuś!
Cześć, Skipuś.
On jest zabawką, ale tak, ale to dobrze.
Mają gdzieś to, że są w kuli.
To dobrze.
Tak, no nawet lepiej, no bo się bałem, że oni ją przedziurawią. Że będą na nią skakać, drapać czy coś takiego.
Tak, że jest kiper, tak.
Ogólnie ta kula jest wygodna, że sobie tak poleżeć.
Tak, zostawiamy sobie ją, taką napompowaną i będziesz mógł sobie normalnie się leżeć i oglądać film.
Jak widzowie zostawią dużo łapek w górę, to będzie ekstremalny test tej kuli, także nie wiem, czy ona wytrzyma. No dobra. My teraz sobie chillujemy, obejrzymy jakiś film, potem zamówimy jakiś obiad. Rikuś, ty coś ugotujesz?
Ugotujesz coś?
Ja ugotuję w kuli.
Ty! Ty!
<laughs> A póki co idziemy sobie coś pooglądać. Zgłodniliśmy. Swoją drogą, ja się na styk mieszczę w tej kuchni, nie?
Serio?
Nie zwróciłeś uwagi?
Nie, bo ja dodaję zdjęcie na Instagrama.
O, zdjęcie na Instagrama, ale oddaję. Zapraszam na nasze Instagramy. W każdym razie witam w mojej kuchni. Z tej strony wasz kucharz Pawelo. Dzisiaj będziemy gotować makaron po włosku. Na sam start musimy wziąć garnek, nalać do niego wody i w tym garnuszku będzie nam się gotować makaron. Do wody dodajemy szczyptę soli oraz oliwy z oliwek, aby makaron nam się nie pokleił. Pamiętajcie, moi kochani, aby makaron gotować maksymalnie siedem do ośmiu minut, aby był on w odpowiedniej twardości i wybierajcie swój ulubiony. Ja dzisiaj wybrałem Riganotti. Bardzo dobry, polecam. Polecam również mrugające światło, jeżeli nie włączy okapu. Musicie też wiedzieć, że trzeba regularnie, co najmniej co dwie minuty, mieszać wasz makaronik, aby się nie przykleił do spodu garnuszka. Nasz ugotowany już makaron odcedzamy. Pamiętajcie, aby od razu oblać go zimną wodą, żeby jeszcze bardziej nam nie zmiękł. No i na końcu już bierzemy patelnię. Następnie sos od zaprzyjaźnionych włoskich dostawców. Dodajemy z wyczuciem. Całość smażymy aż do momentu zagrzania. Dodajemy odpowiednio porwany ser i nasz wspaniały włoski makaron jest gotowy. Gorzej jak w trakcie przygotowania wasz klient zaśnie. Wtedy jest problem. <laughs> Nie no dobra, już dosyć. Oglądamy generalnie drugi film i postanowiłem, że zrobię jedzenie w kuli, no i widzicie, co się wydarzyło. Ola zasnęła. Olciu, Aleksandra, Olcia, jedzenie jest gotowe.
Mm. O, super. Mm. Już wstaję, sekunda.
pięćdziesiąt tysięcy łap w górę i zakładam kanał Jawor Gotuje.
Co to jest?
Makaron. O, słucham?
Średni.
Znajdujcie lepszych klientów, mniej wybrednych.
Mało sera.
No, także tak by to wyglądało. My zajadamy i oglądamy dalej film.
Pyszny jest. Pyszny jest, ale za mało sera.
Zbliża się powoli godzina dziewiętnasta. Co za tym idzie? Muszę zrobić streama. Tylko żeby wdrapać się do góry, trzeba rozpompować znowu piłkę, dlatego my to ogarniemy i widzimy się u góry. Udało się. Zanim jeszcze zacznę być na żywo, muszę ogarnąć jakąś samowystarczalność. Bo Ola sobie ucieka do znajomej i będę sam. Męczące zrobienie czegokolwiek w tej kuli. Dobra, ja wszystko ogarnę. O B S-y i tak dalej, trochę to zajmie. Po streamku pewnie będziemy szli spać.
Yoshi Tomeyosze przekazuje czterysta złotych.
Co jest?
Blagam, poturlaj się w tym przy kompie X D.
Dzięki Yoshi za czterysta złotych. Turlane będzie. Tak o, specjalnie dla ciebie, Filip. Za czterysta złotych mogę się turlać.
Jest turlane! Tylko teraz nie wstanę! Przebrałem się już po streamku, jestem gotowy do spania. Pieski teraz rozbudziłem akurat, Aleksander już sobie leży.
Mnie też rozbudził, bo musiał napompować tą piłkę tutaj.
Jest problem jeszcze jeden przed spaniem, Olcio. Te łaty są super, ale po całym dniu one już nie wyrabiają i piłka tak z trzydzieści minut jest rozpompowana.
Teraz?
No, przed spaniem, no jak mam spać? Będę spał na podłodze. To są w aucie.
No, <laughs> nie ma szans.
Plus jest taki, że jest tu gorąco i nie potrzebuję kołdry. Ogólnie jestem tak spocony po całym dniu w tej piłce, że masakra rano. Jak tylko wstanę, będę musiał się wykąpać. Teraz już nie mam siły. Także dobranoc. Smutno mi tak będzie spać bez ciebie.
A mi nie, mi będzie wygodnie.
Aha. A, ty musisz mi te łaty zmienić.
No już idę, no.
Powiem tak, nie spało się najgorzej. Spałem w gorszych miejscach. E, plecy mnie bolą. Powietrze mi zeszło tak, że prawie leżę na ziemi. Jest tutaj no jakieś jeszcze z pięć centymetrów. Najgorsze jest to, że czuję się strasznie brudny, bo wczorajszy dzień był dość intensywny mimo wszystko. Mamy dziesiątą trzydzieści sześć. Jeszcze około godziny muszę tu spędzić. Także ja sobie chwilę teraz przeglądam neta. Ogólnie zapomniałem, jak fajne są te odcinki mimo wszystko. Dawno nie nagrywałem dwudziestoczterogodzinnego challenge'u, już z dwa miesiące chyba do siebie. I powiem wam, że jest to całkiem ciekawa przygoda dla mnie. jedenasta trzydzieści sześć. Wychodzę z tego czegoś. Idę się wykąpać, ogarnąć. Yy, subskrybujcie kanał. Dużo łapek w górę i robię ekstremalny test tego czegoś. Dajcie znać, gdzie mogę spędzić następne dwadzieścia cztery godziny. Yy, subskrybujcie. Yy, trzymajcie się. Yy, do zobaczenia. Pa, pa. Cześć.
Nara!